Cześć. Rozwiązanie tego zadania przedstawię w dwóch odcinkach. Ten drugi odcinek będzie pokazywał szczegółowo wszystkie obliczenia tutaj takiego wyrażenia, które widzisz w założeniu. Natomiast teraz króciutko opowiem Ci o zadaniu. Chcemy ogólnie pokazać, że to wyrażenie przyjmuje stałą wartość, czyli jeśli zaczniemy, wykonamy wszystkie działania, to otrzymamy jedną konkretną liczbę. Dlatego zapisałem w tezie, że wyrażenie x, czyli to całe działanie, przyjmuje stałą wartość, konstans tak zwaną. Zauważ też, że w zadaniu nie musimy wyznaczać dziedziny. Jest ona zapisana w poleceniu i wpisaliśmy ją do założenia. No i teraz dowód będzie głównie polegał na tym, że musimy wykonać te działania. I zobaczymy, co nam wyjdzie. Zapraszam do odcinka bonusowego.